Bezpieczeństwo polityczno-gospodarcze kontra liberalizm, kontra totalitaryzm. Czy tam kontra totalitaryzm, kontra liberalizm. Yy, bezpieczeństwo własności. Co komukolwiek z was po własności, jeżeli zdobędziecie, dajmy na to, jakiejś dużej ilości pieniędzy, złota, majątku, jak e, nie ma możliwości, żeby otoczenie tą własność respektowało. Czyli masz jeden z drugim pieniądze, masz złoto, ale otoczenie tego nie respektuje, czyli ciebie nie respektuje jako właściciela tego majątku. I oni chcą tego majątku, ale ty im stoisz, ty im jesteś po prostu przeszkodą. Czyli innymi słowy, dosłownie chcą cały twój majątek, ale chcą po prostu, żebyś nie istniał. Czyli fizycznie chcą cię, no, zlikwidować, zabić, naj, no, najnormalniej w świecie mówiąc. I my się przyzwyczailiśmy w dzisiejszych czasach tak bardzo do, do cywilizacji, że, że to jest niemożliwe. No jak zabić za, za pieniądze, no jak tu tego, chociaż no w filmach jest dużo tego typu wątków, ale chodzi właśnie o to, żeby właśnie cię za te pieniądze nikt nie zabił, to dopiero jesteś wtedy yy, majętny, dopiero wtedy jesteś w posiadaniu takich czy innych yy, majętności, pieniędzy, jeżeli mało, że możesz ochronić, bo sam to nie do końca możesz ochronić, bo przyjdzie powiedzmy jakiś słaby przeciwnik, no to się przed nim obronisz, ale przyjdzie grupa e, nawet słabych, ale w grupie przyjdzie, e, przy, przyjdą słabi, ale w większej grupie i jesteś względem nich bezsilny. No i ja tu właśnie mam na myśli policję i tak dalej, i tak dalej, bo my wszyscy tak to uznajemy za rzecz oczywistą, że no jak może nie być policji i tak dalej. No może nie być. Może nie być. Jeżeli e, właśnie jest taki liberalizm, gdzie każdy sobie rzepkę skrobie i na wszystko inne ma gdzieś i, i tylko interesuje go własny biznes, własny interes, to może taki liberalizm skrajnie zniwelować dobro wspólne, między innymi coś takiego jak policję, różnego rodzaju służby porządkowe, które faktycznie odpowiadają za bezpieczeństwo twojego majątku. Za bezpieczeństwo twojego majątku. I właśnie między innymi liberalizm, oprócz tego, że uczy ludzi między sobą chorej e, rywalizacji, e, która w rezultacie i tak e, w konsekwencji Wysegreguje yy, najsilniejszego, czyli no przesieje tych słabszych i na końcu zostaje ten tak zwany najsilniejszy, najbardziej bezwzględny, który na końcu jest, jak to się mówi, praktycznie władcą absolutnym, który niby nie funkcjonuje w systemie totalitarnym, ale w systemie jak najbardziej liberalnym może się wyklarować taki właśnie władca absolutny, który w sumie koniec końcem sprawuje taką samą władzę jak dyktator. To, to jest druga sprawa, którą nikt nie bierze pod uwagę, jeżeli chodzi o ten liberalizm, tak zachwalany liberalizm, że właśnie jedną z jego patologii to jest ee, ryzyko zaprzepaszczenia niezbędnego dobra wspólnego dla własnego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa posiadania swojego majątku. Druga rzecz, yy, ukształtowania czy wyselekcjonowania metodą właśnie wielu, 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 wielu selekcji, koniec końcem jakąś grupę władców absolutnych, którzy drogą selekcji dojdą do yy, takich potężnych, gigantycznych majątków, że praktycznie, praktycznie będą zarządzać yy, całością. Prawie że. Nikt tego nie bierze pod uwagę. Tych podstawowych elementów, właśnie tych podstawowych wad liberalizmu. I teraz druga strona, totalitaryzm, no to już tutaj nie trzeba za dużo mówić. W totalitaryzmie yy, krótka piłka, każda yy, totalitarna indoktrynacja, czyli każde, każde yy, ideologia jakaś totalitarna, która yy, ma na celu yy, zamordystycznie wziąć, czy pod yy, dogmatami religijnymi, czy pod dogmatami jakimiś rasowymi, czy pod dogmatami jakimiś politycznymi, na przykład jak komunizm i tak dalej, yy, bierze za mordę resztę i po prostu zabiera własność, yy, ogranicza dobra, jest głównym dysponentem wszelkiej własności i dóbr, no i tym sposobem trzyma wszystkich za mordę, a więc z automatu każdy totalitaryzm to jest zabranie własności i dóbr, żeby tylko być ich głównym dysponentem i na podstawie tego móc innych wszystkich trzymać za pysk. No oczywiście jest to wszystko robione siłowo, wojskiem i tak dalej, jakimiś tam huntami wojskowymi i tak dalej. Ale to już jest mechanizm znany, obtrzaskany, że tak powiem, ale właśnie jeżeli chodzi o liberalizm, to uważam, że to jest temat strasznie niedopowiedziany. Bardzo zamilczany i jakiś taki, że zobaczcie, co się dzisiaj dzieje. Korporacjonizm. A kto za tymi korporacjami stoi? No kilka jakichś rodów. Rothschildowie, jacyś yy, Ja no nie, znałem, widzicie, kurde, pozapominałem. No Rothschildowie, ale jeszcze jacyś e, Ulmowie. No nie, dobrze, nie chcę tutaj mówić, żeby się nie zbłaźnić. Ja wiem, że na pewno Rothschildowie i na pewno Rockefellerowie, o, Rothschild, Rockefeller. I jeszcze, wiem, że cztery rody są. Liberalis, liberalis i właśnie to jest to. Summa summarum na końcu zostaje e, woż, wo, wąska grupa e, jakby właścicieli absolutnych. Właścicieli absolutnych. A czymś, że oni się różnią od dyktatorów? No niczym. Metodologią jedynie działania. Bo właściciele absolutni są y, bardziej cichociemni, o nich nikt nic nie wie. Jakieś tylko plotki, spiskowe teorie, nic więcej. A o władcach totalitarnych, no to władca totalitarny się wręcz obnaża ze swoją władzą. Taka jest jedynie różnica. Czyli ja bym powiedział, że jeszcze jak taki obnażający się władca, to co tyle lepiej, bo jest cholernie jawny, nie? A więc nawet, chociaż ciężko się dostać, ale wiadomo kto to jest i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w liberalizmie są to właściciele absolutnie niejawni, niejawni. I o tym w ogóle nie mówimy. A więc bezpieczeństwo majątku to jest dopiero wtedy, kiedy my razem jesteśmy w stanie się tak zorganizować, że jeden drugiemu to zabezpiecze, zabezpiecza ten jego majątek. Czy poprzez e, zbiorową organizację, w której jest tak zwana ta policja, czy jakieś inne służby, gdzie dbamy o te wspólne dobra, czyli e, wspólne służby, które są dla dobra wspólnych, dla dobra wspólnoty. I czym tych służb jest więcej, tym jesteśmy bezpieczniejsi. Co często ludzie liberałowie mają w dupie. A moja chata z kraja, ja mam dobrze, mam samochód, ale nie zdaję sobie sprawy, że on jeszcze ma spokój, do niego do domu się nikt nie włamuje, dzieci mu nie porywa i tak dalej, bo mimo wszystko funkcjonuje w takiej cywilizacji, gdzie ma zabezpieczenie tego majątku właśnie w postaci tych, tego dobra wspólnego, w formie tych wszystkich służb, który, których jest więcej, jak mu się wydaje, bo oprócz policji, milicji, czy tam jakiejś straży miejskiej i tak dalej, i tak dalej, ochrony i tak dalej, jeszcze jest wojsko, jeszcze jest różnego rodzaju służby wewnętrzne, takie, owakie. Bez tego to by wszyscy musieli żyć tak jak w średniowieczu, za jakimiś murami. Ale oczywiście liberałowie w ogóle są właśnie pod tym względem hipokrytami, bo w ogóle mają w dupie, o tym nie mówią.
A, a wiedzą, że tak jest. Ludzie, to są cholernie ważne rzeczy. Nikt sobie bezpieczeństwa tak nie zapewni, jak my sobie nawzajem. Ale to jest niemożliwe ani w liberalizmie, ani w totalitaryzmie. Tylko właśnie w jakimś alternatywnym ustroju. Ja właśnie go już cały czas promuję, kolektywidualizm. Jest to właśnie kolektyw indywidualistów. Mamy niepowtarzalny czas na omawianie wszystkich błędów z historii ludzkości i wyszukanie jakiegoś wniosku rozsądnego, jak ma być, jak ma cywilizacja w przyszłości wyglądać. Wykorzystajmy to, mówmy o tym. See you later.